Hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale.
Dzień dobry.
Dzisiaj będę płacić Pawłowi za różne rzeczy. Jakiś czas temu pojawił się taki odcinek u Pawła na kanale i stwierdziłam, że fajnie było mu się odwdzięczyć i mu teraz zapłacić.
I mnie pomęczyć jednocześnie.
<laughs> No nie no, to będzie przyjemność, będziesz...
Znaczy, te odcinki są dla ciebie zawsze stresujące, bo ty jesteś taka, że musisz wiedzieć. Ja na przykład się nie stresuję, podchodzę do tego z pełnym chillem i ja po prostu będę na spokojnie testował różne rzeczy i będę patrzył, ile mi płacisz.
Wybrałam dla Pawła 4 aktywności, czynności i dwie są niewiadome, dwie są wiadome, czyli Paweł będzie o dwóch wiedział, o dwóch będzie totalnie nie wiedział, będzie musiał zgadnąć, co to jest i o co chodzi.
Co godzinę losujemy aktywność?
Tak, co godzinę i masz różne kwoty za różne rzeczy, wiadomo.
Okej. Okej, no czyli tak jak było u mnie.
Tak, zanim my wylosujemy, to wy zasubskrybujcie kanał, żeby żaden film was nie ominął i zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z Pawłem, bo one ostatnio rzadko się pojawiają.
No, to fakt.
<laughs> Okej, no dobra, to jest niewiadoma.
Dobra. Dobra, widzowie, Ola mi płaci za niewiadomą. Więc ja na początek po prostu przetestuję klasyczne rzeczy. Chodź tutaj. Daj buziaczka, kocham cię, Ola. No co, widzowie, ja sobie zapalę światło. Otworzę drzwi. Czyli teraz tak, ja muszę analizować po prostu w tym filmie. Ja w tym momencie pocałowałem Olę, powiedziałem Ola, mówię Ola kilka razy, bo Ola wtedy, jak mówię dużo razy Ola, no to będzie wtedy dużo pieniędzy. Kocham cię, powiedziałem. Kocham cię, Olciu! Tuliłem ją, pocałowałem ją, otworzyłem drzwi i zapaliłem światło. Zapalę światło sobie 4 razy i otworzę drzwi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć razy, bo otworzyłem tamten raz. I okej, wiem mniej więcej co ile razy zrobiłem. Jeszcze dam ci buziaka.
Ej, wydajesz mi makijaż.
Przytulę cię drugi raz tylko, 2 razy przytulas. Okej, będę tak sobie robił, że będę robił czynności w różnych ilościach, żeby mieć łatwiej do rozkminienia, jak mi zapłacisz, za co mi zapłaciłaś. Taka jest moja strategia. Myślę, że to jest dobra strategia.
Wychodzimy z domu?
Wychodzimy z domu, bo musimy jechać na śniadanie, musimy jechać zrobić zdjęcia do wizy.
To lecimy. Jak się czujesz z tym, że nie wiesz, o co chodzi?
Dobrze, luźno, jakby mówię, ja mam swój patent, wiem jak to zrobić. Musimy już zapłacić?
Może?
To dawaj.
Wydaje mi się, że tyle. Najwyżej...
O
No!
Okej. Eliminuję teraz, widzowie. 2 razy, 3 razy dałem jej buziaka. Drzwi otworzyłem 6 razy, to się nie kalkuluje. To raczej nie było światło, to było za coś, co mówiłem, albo za coś, co robiłem z tobą. Dobra, dałem ci teraz 3 razy buziaka. Chodź się przytul, tylko raz cię przytulę. Ola, Ola, Ola.
Cały czas ogólnie robisz po 3 rzeczy, po 4 rzeczy. Ja nie wiem, czy ja ci dobrze zapłaciłam, tak szczerze mówiąc.
Ola, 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 Ola.
Nie wiem, czy ci dobrze zapłaciłam, bo nie jestem przy tobie cały czas, więc nie jestem w stanie też wszystkiego zliczyć, wysłuchać i tak dalej, więc nie wiem, czy dobrze ci zapłaciłam.
Dobra, 10 razy. Dobra, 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 dobra. Kombinujesz, kombinujesz, nie musisz być przy mnie.
Dobra.
Słyszysz to albo wiesz, że to robię.
Dobra widzowie, Paweł poszedł do siebie do auta, ja jestem u siebie w aucie, bo zmieniam buty i teraz mogę chwilkę z wami pogadać, bo Pawła nie ma wokół. Tak jak widzieliście, płacę mu za każdy uśmiech, aż stówkę. Nie spodziewałam się, że on tyle razy będzie się uśmiechał, ale nic, ma tak piękny uśmiech, że on jest warty, żeby tyle za niego płacić. Nie jestem w stanie teraz zaobserwować każdego uśmiechu, bo jakbym się cały czas patrzyła na Pawła, to on by się domyślił, O co chodzi? Więc płacę mu teraz za wszystkie uśmiechnięcia, które widzę i po prostu po montażu, jak zliczę wszystkie uśmiechnięcia, to wtedy mu zapłacę pełną kwotę. Dobra, buty zmienione, lecę do Pawła. Domyślasz się czegokolwiek?
Płacisz mi albo za całowanie, albo za mówienie twojego imienia, albo za przytulanie.
Okej.
<laughs> Albo za otwieranie drzwi.
<laughs> No tak w trakcie jazdy to trochę jest średnio.
No jadę 3 na godzinę po parkingu osiedlowym, także.
Okej.
A musisz mi już zapłacić?
Może?
A to weź mi zapłać.
Nie, teraz nie. Dopiero jak się zbierze więcej.
No dobra. Jak się zbierze więcej?
Mhm.
Ola, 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 Ola. Nie wiem, tak sobie mówię Ola po prostu. Dobra, mamy czerwone światło.
Mua.
5, dobra. To może po prostu rozliczymy się na jedzonku.
Okej, dobra.
Dobra? Dobra.
Dobra.
Olciu. A jeszcze sobie 5 dyszek dobiłem.
Dojechaliśmy już na miejsce. Mogę ci teraz zapłacić. Dobra. Niech będzie tyle.
A, czyli to tak samo rzuciłaś. Okej, czyli to nie jest pełna kwota.
No może nie być.
Dobra, czyli ty mi płacisz albo za Olę, albo za buziaczki.
Okej.
Albo po prostu za bycie miłym dla ciebie. No dobra, chodź, Olciu. Chodź, moja myszko, dziękuję za 5 stówek. Kurde, my dopiero zaczęliśmy, już mam 9 stówek. Dobra, ja już wiem, co zrobię z tymi pieniędzmi. Tylko muszę ich zarobić jeszcze więcej.
Co zrobisz?
<laughs> Mam w planach je zainwestować w sprzęt do nagrywania.
Okej.
Potrzebne są mikroporty nowe, trzeba kamerę jedną naprawić, obiektyw trzeba jeden naprawić.
Obiektyw naprawić.
Także potrzebuję jeszcze...
Z 10 tysięcy.
No nie, tak jest 5 koła starczy na naprawę obiektywu, na mikroporty i na dobrą kolację razem.
O!
To tak będzie akurat.
Mogę ci powiedzieć, że ta runda ma najwyższą kwotę.
Jest najbardziej dochodowa dla mnie.
Tak.
No to muszę więcej tego robić.
<laughs>
Olciu, moja kochana ty. To jest mój świat bez ciebie? To jest mój świat z tobą.
No. O, ale słodko.
O.
Co byś chciał na śniadanko dobrego?
Ola. Ola, Ola, Ola. Co ja zjadł? Z racji tego, że cię kocham, Olu.
Mhm.
Jesteś kochana i cię kocham cię. Kocham cię.
No. Wszyscy wiemy, tak. Ja...
Widzowie, wiecie, że ja kocham Olę? I lubię ją przytulać. Masz mi dać siano już jakieś?
Dobra, to dam ci takie 2 stówki.
Okej. No płacisz mi dużo mniej niż powinnaś, mi się wydaje.
Możliwe.
No, zobaczymy.
Jest taka opcja.
Chodźmy na jedzenie. Za imię mi płaci jak nic. 100% za imię.
Na zewnątrz czy w środku siadamy?
Jak chcesz, Olciu. Z racji tego, że cię kocham, to pozwolę ci wybrać.
No to może na zewnątrz.
No dobra.
Zostało ci jeszcze 17 minut.
Czuję, że wyczerpałem to i że po prostu zrobiłem to już tyle razy, że nie ma sensu, żebym teraz, wiesz, cały czas mówił Ola, Ola, Ola. I jakby po prostu chyba poczekam do końca czasu, aż mi zapłacisz i mi powiesz, za co ty mi płaciłaś, tak mi się wydaje.
Okej. Okej.
Ale ładnie wygląda to twoje danie. No moje z kolei wygląda jak takie typowe swojskie śniadanie. To masz jaja i se masz, kurde, kiełbaskę.
A ja
Jak w smaku, Olciu?
bez szału. Jadłem też lepsze śniadania. A jeszcze ubrudziłam.
Ale ty jesteś niezdarna, Olciu. Ale kocham w tobie tą niezdarność. Dobra, starczy już, nie? Już mam dosyć, już mnie cringe'uje wewnątrz.
Zostało ci 1,5 minuty. Jesteś pewny czegoś?
Przytulanie, albo ogólnie czułość do ciebie, albo mówienie twojego imienia, albo kocham cię. To jest któraś z tych opcji na 99%.
Okej.
I tyle. Zapłaćmy, wyjdźmy stąd i zobaczymy.
Dobra.
Bo już czas jakby się kończy, nie? No to Olciu.
No. Okej, czas się skończył. Płaciłam ci za każdy uśmiech. <laughs>
W życiu bym nie powiedział.
I dlatego nie jestem w stanie ci zapłacić wszystkiego, bo też nie patrzyłam na ciebie cały czas, żebyś nie podejrzewał nic, więc po prostu po montażu zliczę wszystko i wtedy ci zapłacę na końcu.
Okej. A za kamerą też liczysz momenty?
Tak.
To za kamerą się nie uśmiechałem, bo ogólnie mam, serio, mam alergię i się źle czuję i po prostu wiecie, jak wyłącza się kamera, to siedzę tak, żeby zbierać energię na to, jak się kamera włączy, bo jest mi słabo po prostu przez alergię.
No. Tak, a było kilka takich sytuacji, że wyłączyliśmy kamerę, ale próbowałam wyliczyć, ale nic nie było.
Tak.
Dobra, to mogę ci zapłacić, bo na pewno się uśmiechnąłeś kilka razy jeszcze, więc mogę ci teraz dać 2 300, 300, bo na...
Dobra. A resztę rozliczymy po montażu.
Tak, resztę rozliczymy po montażu.
Sprytne to było.
No.
Za cholerę bym się nie spodziewał.
Masz taki piękny uśmiech i stwierdziłam, że chciałabym, żebyś się częściej uśmiechał i to jest taka lekcja dla ciebie, żebyś się częściej uśmiechał, bo może ktoś ci będzie za to płacił.
Okej. No raczej taka sytuacja się drugi raz w życiu nie przytrafi. Dobra, to weź zakręć za mnie, ja nie patrzę w obiektyw w ogóle.
Dobra. Teraz jest znane. Płacę ci za każdy zjedzony owoc. Dobra, czas start.
O kurde, dobra. Widzowie, jaki ja mam plan? Tu jest warzywniak obok, chodź do warzywniaka.
Tylko teraz tak, tu macie jakby zasady, ale możemy iść, nie?
No każdy rodzaj.
Tak, każdy rodzaj. Czyli jedno winogrono jest zaliczane jako jeden owoc.
Okej, a ile dostaję za owoc?
Ci mówię? Chyba 30 zł.
O kurde, ale nabijemy siana!
30, no.
<laughs> Dobra, gituwa. Idziemy do warzywniaka i jedziemy do domu.
W domu?
Do domu, wiem co zrobię. Dobra, plan jest taki, żeby spakować z 20 różnych owoców.
Może ci pomogę, bo ty nie wiesz, co się dzieje, co?
Nie, bo ja nie, bo jakby ja, no...
Daj, ja ci pomogę, daj.
Bo czas... Nie, osy jeszcze. Wiesz, że ja mam alergię na nie.
Wiem.
A weź mi pakuj.
Tak, ja ci będę pakować, bo ty nie ogarniesz tego.
Gruszka, jabłko, weź to, jeszcze jeżynki. Możesz mi porzeczki wziąć całe, z chęcią zjem. Truskawki. Borówki też weź. Arbuz jest. I mandarynka. A winogrono mamy czy nie mamy? Nie mamy. Dobra.
To weź pakuj i po prostu damy znać, ile mamy rzeczy, bo jest ich dużo, widzowie.
Dobra.
Ja się tak zajarałam tym szukaniem tych owoców, że ja ci pomagałam dobierać jeszcze. Ja mówię, Paweł, jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to.
Zapomnieliśmy borówek, Ola, a jeszcze borówki?
Tak, no. Dużo tego jest. Ogólnie tu jest mnóstwo owoców w tych siatkach. Tu mamy wszystko osobno, no bo nie chcemy, żeby to się zgniotło. Wszystko mamy. Wszystkie owoce świata mamy. Idziemy do auta, tak?
Nie, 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 nie. Minęło dopiero tak z 5-10 minut. Jeszcze po drodze zdążymy skoczyć do Biedronki albo do Lidla, żeby kupić jeszcze kilka rodzajów owoców, tych takich rzadszych.
Okej, jakieś mango i tak dalej.
Tak, dokładnie tak. Jakaś marakuja.
Ananasy, okej. W Plotkarze była taka scena, jak Blair szła i miała tak pełno siatek, tam Louis Vuitton, Gucci i tak dalej. Ja się czuję teraz jak ona, tylko że z warzywniaka wyszłam. I mam owoce.
Chodźmy do kolejnego sklepu. Przyjechaliśmy do Lidla. Zobaczmy, co tu mają ciekawego, czego jeszcze nie kupowaliśmy. Nie muszę jeść całego.
No nie no, chociaż połowę możesz rzucić.
To jest kolejny owoc. Ile?
No też takich dużych połowę.
Też pół, dobra. I mango. I to będzie chyba wszystko, no, tak szczerze.
I to wszystko. No chyba nic więcej nie ma.
No. Wróciliśmy już do domu. Dawaj mi te owoce.
No, czy jaki plan jest?
Niewiele czasu mi zostało już chyba, co?
Zobaczysz.
Tego tyle było, że aż mi bolą mięśnie w tej ręce.
Ile mi czasu zostało?
Około 15 minut.
Okej, dobra widzowie. Wyobrażacie sobie, jak ja miał teraz jeść jabłko, jeść mandarynkę, jeść takie rzeczy jakby po kolei, to bym przecież to by mi zajęło wieczność. A jak ja sobie to wszystko zmieszam, to pójdzie szybko.
Ale ogólnie nie myślałeś totalnie. Straciłeś 45 minut, a w te 45 minut mogłeś już zjeść tyle owoców. Wiesz, jedną malinkę, jedną truskawkę po drodze.
Ale to ja sobie mogę teraz w międzyczasie zjeść, dobra. Patrz.
Ty byś... No to gruszka odpada.
Nie no, jest gruszka, zobacz. Dobra, gruszka, teraz leci brzoskwinka.
I musisz wypić cały sok. Całe smoothie.
No bez problemu.
Jak nie wypijesz, to się nie zalicza.
Dajemy do tego jedną wisienkę.
To jest wiśnia czy czereśnia?
Ej, bez kitu jest wiśnia i czereśnia, ja kupiłem tylko jedno. Dobra widzowie, pierwszy owoc, który jem. Truskawa zjedzona, teraz jeżynka i teraz malinka. Te sobie wrzucam do środka, bo są fajne w smaku, ale też zjem jedną. Winogronko, jego nawet nie będę tu wrzucał. Jem po prostu. Będzie po prostu sok wieloowocowy. Mandaryna wlatuje. Cytrynkę wcisnę, dobra?
Może być wciśnięta, no.
Ale tak konkretnie wcisnę.
Dobra, to zaliczamy.
Dobra, cytrynka jest. Teraz tak, jak mi arbuza zaliczysz?
Cały.
Cały ten?
No.
Dobra, to go zostawimy na potem. Truskaweczki jeszcze sobie do smaku tylko dodam. Ile czasu?
9:40.
Kurde, bananka dajemy.
No, super.
Zasada 3 sekund. Dobra, i teraz, żeby dodać trochę wody do tego, ja dodam część arbuza, widzowie.
To w ogóle ładnie wygląda.
No, fest ładnie. Jestem ciekaw, czy mi się to zmieli tu w ogóle. Kurde, blaszka. Dobra, próbujemy. Dobra, dorzucimy do tego jeszcze mango. Ej, a co jak nie wypiję całości?
No to nie zaliczam ci.
Nic mi nie zaliczasz?
Nie.
O kurde! Ale twarde mango. Dobra, olać to mango.
No.
To tyle piję na razie, żeby mieć po prostu to. Pachnie ładnie.
Borówki też tam dorzuciłeś?
Nie, zapomniałem o borówce. Oj, ile tego jest.
No.
Dobra, pijemy. Ale dobre. O, jeszcze śliwka jest. Dobra, bierzemy borówkę. Jeszcze gdzieś jest mały pomidorek. Pomidor to też jest owoc.
To i kiwi masz też.
O. I kiwi mam jeszcze, kurde. Jem borówkę. Jem pomidora. I szybko zjem śliwkę jeszcze. Jabłka nie dałem.
No.
My tak, wrzucimy widzowie jabłko i wrzucimy kiwi jeszcze.
No, powiem ci, że udało ci się dużo.
No pod warunkiem, że to wypiję, nie?
No.
Mało czasu jest.
Masz 5 minut.
I teraz tutaj będzie kiwi i jabłko. Po prostu z tą resztką tamtego się zrobi. A ja piję to.
Najgorsze jest to, że Paweł lubi takie rzeczy, a ja na przykład bym nie wypiła, bym wolała jeść niż pić.
Ale to jest miks owocowy.
Ale dobre, co? W smaku.
Bardzo dobry, ale strasznie syty. Wiesz, tam masz banana i tak dalej, nie?
Jeszcze arbuza musisz do końca, nie?
Wiem właśnie, arbuza nie zjadłem.
Bo nie zaliczam ci. No już mało. 2 minuty 20 sekund.
Kurde. Ciepłe to jest niedobre. Nie zjadłem tyle owoców, gdybym jadł owoce.
Ja wolę Nie.
Wyobraź sobie zjeść banana, zjeść jabłko, zjeść kurde gruszkę, mandarynkę, no całą masę rzeczy.
No.
Ale czuję się pełny. Normalnie jakbyśmy zjedli miskę pełną owoców, nie?
No.
No jest pusto.
Oh, jest, idealnie czas.
I koniec czasu, idealnie!
Ile owoców zjadłem?
10, 11, 12, 13, 14.
Kurde!
No.
420 zł, wow.
No dobra, to idę po pieniążki. Czy dać ci później?
Możesz podać później.
Dobra, okej. To posprzątamy tylko tu i kręcimy kolejny raz, dobra?
Dobra.
Aż tak źle?
Ale no, jakby mi brzuch pękał, że za dużo tego.
To kolejne kręcenie.
Dawaj, mogę na leżąco to robić?
No możesz spróbować, kliknij.
Zależy co to będzie pewnie, nie?
No dobra. Jest niewiadoma, więc ci nie mówię.
Kurde. No dobra, nie wiadomo. Spróbujemy zrobić sobie kilka rzeczy na leżąco i przejdziemy się na spacer. Znaczy podjedziemy w jedno miejsce i tam się przejdziemy. Muszę załatwić z jednym obiektem jedną rzecz, to od razu się przejdziemy na spacer, bo musimy płacić za jakieś kroki albo coś. Ale póki co to tradycyjnie powiem Olciu, będę smutny, bo mi płaciłeś za uśmiechanie, to może teraz za bycie smutnym.
Mhm.
<laughs> To czekaj, byłem smutny raz, powiedziałem raz Olciu, teraz drugi raz powiedziałem i powiem trzeci raz Olciu. Kocham cię, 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 kocham cię. 10 razy.
Ja ciebie też.
Pogłaszczę pieska, bo to może być zagłaskanie piesków, tak? Jeden raz głaskanie, drugi raz głaskanie, trzeci raz głaskanie, czwarty raz głaskanie i piąty raz głaskanie. No kroki mogą być, też typowe. Mnie nagrywasz czy psa?
Teraz pieska, bo jest słodki.
Idziemy. O, mogę cię zabrać na lody, bo tam są lody, chodźmy.
Okej, spoko. Ej, to w ogóle jakiś klucz tu leży.
To jest klucz do twojego serca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa. Co tam notujesz? 14, 15. 15 razy jak coś. To mamy, to mamy. Możemy iść na spacer.
Okej.
Znaczy musimy podjechać tylko kawałek.
Dobra.
A mi brzuch odstaje, ledwo widać moje stopy.
Tańczysz ze mną?
No też tańczę, może za tańczenie mi płacisz.
Może.
Musisz mi coś zapłacić?
Muszę.
Czekaj, musisz, czyli zrobiłem coś, ale ja mam łeb dobry. Ja zrobiłem już coś z tych rzeczy.
Proszę bardzo.
O, 3 stówki. 6 razy albo 3 razy. No dobra, myślę, poczekaj. Co ja zrobiłem 3 razy albo 6 razy? Albo w ostateczności 12 razy, możesz mi płacić 25. Albo 30 i 10 razy mogłem.
No jakby jest dużo kombinacji, nie są oczywiste kwoty.
Co ja robiłem 10 razy? Kocham cię mówiłem? Kocham cię mówiłem 10 razy. No znowu mam mówić kocham cię? Ja nie mogę, no kocham cię, no. No kocham cię, no. No wiesz, że cię kocham. Ale kochanie, wiesz, że ja cię kocham. Ty, słuchaj, a wiesz, że cię kocham?
No.
Kroki nie, bo nie zrobiłem dużo kroków. Byś mi nie płaciła takich chorych sum za kroki. Za jedzenie też mi nie płacisz za jedzenie, bo nic nie jadłem.
Dobra, wchodzimy tutaj do środka.
Beknąłem z 3 razy, ale nie płaciłabyś mi za bekanie, no przecież to by była głupota.
<laughs>
Dobra widzowie, Paweł już poszedł załatwić sprawę. Teraz mogę z wami pogadać. Tak jak widzieliście, płacę Pawłowi za kroki. I zrobimy tak, że teraz będę mu płacić na bieżąco różne kwoty, a pod sam koniec wezmę Pawła telefon i zobaczę, ile zrobił kroków od 13 do 14, bo mniej więcej około 13 zaczęliśmy jakby ten godzinny challenge. Dobra, czekamy na Pawła i zobaczymy, czy wymyśli jeszcze coś nowego, bo ogólnie podejrzewał już, że zapłacę mu za kroki, ale trochę go zmyliłam tą kwotą, więc wydaje mi się, że nie domyśli się, że o to chodzi. Dobra, widzimy się za chwilkę. Czemu tańczysz?
No może płaci mi za tańczenie 300 zł.
Okej.
Teraz tańczyłem raz, a teraz drugi raz zaczynam.
Chodźmy stąd, dobra?
Gituwa? Gituwa, 6 stówek S.
Chcesz teraz iść gdzieś, czy chcesz na przykład usiąść?
No zostało mi około 20 minut, nie? Coś takiego.
Tak, no.
Możemy tam pójść do lodziarni na zewnątrz?
Tamtej dobrej.
Tak. I ty sobie weźmiesz ludzika, a ja po prostu popatrzę, jak ty jesz ludzika.
Dobra, okej. Dobra, spoko. Potrzymaj. Rozbiłeś bank. Proszę bardzo.
1200? Kocham cię.
Gdzie też?
Ale ja cię kocham.
Gdzie też kocham?
Co jest? Ale mnie teraz zmieszałaś. Nie no, zatańczyłem tylko dwa razy.
Ale muszę płacę ci więcej za bardziej cringe'owe tańce.
Chyba że... Albo płacisz mi za każdą sekundę tańczenia. Dajcie znać w komentarzu, widzę, czy pamiętacie ten taniec.
Ale dobrze się czujesz?
Kocham cię.
<laughs> Ciężkie to jest, co?
Strasznie ciężkie.
No.
Bo dostajesz tą kasę i tak się zastanawiasz, co tyle razy robiłeś. Z drugiej strony nie wiesz, jaka jest kwota. Albo to jest kocham cię, bo to zrobiłem wiele razy. Albo to jest czynność, którą zrobiłem, bo robię ją podświadomie. Czyli właśnie układanie włosów, drapanie się po nosie.
A ty jesteś zakłopotany, co?
No, nie wiem, co się dzieje. W sensie, nie wiem. Dobra, no idziemy do auta, no co?
I co, idziemy?
Chodźmy, kochanie, kochana moja, kocham cię.
Zostały 2 minuty.
No dobra, no to dawaj już.
Już?
Tak, bo ja chcę wiedzieć, za co mi płacisz.
No dobra.
Ale jakby uznajmy, że koniec.
Dobra. Płacę ci za kroki.
To ile ty mi za te kroki płaciłaś?
No właśnie za dużo. Ja tak pomyślałam sobie, dobra, 2 dychy będą git.
Za krok?
Tak!
O kurde! Ja!
Dlatego ja tak specjalnie, może tu usiądziemy, może zostanie, wiesz, jakby próbowałam cię namówić, żeby zostać w domu i tak dalej.
Okej. Dobra.
Przeciętnie, jak na przykład siedzimy w domu, no to mamy takie 6000. No to mówię, no ile możemy zrobić w tą godzinę? Z 200 kroków, 300, 400.
Jak ty żeś to obliczyła? 200 kroków to jest 4000 złotych.
Poczekaj.
<laughs> Jak ty?
Jak?
No tak! 200 razy 20 to jest 4000.
Żartowałam, 2 złote. Poczekaj, czemu ja dałam 2 dychy?
Ty mi płacisz...
Bez kitu! Ja policzyłam razy 2. Razy 20.
Na kole fortuny dałeś 20.
Było 20 złotych, a wszędzie liczyłam razy 2, bo o to mi chodziło.
Okej.
No wpisałam 20, no to mogę ci dać 20, no.
Nie, no nie dawaj mi tyle pieniędzy, bo to ile ja kroków zrobiłem? Z 1000 zrobiłem.
Dużo!
W ostatnią godzinę zrobiłem 1102 kroki. Czyli musisz mi dorzucić jeszcze 700.
Dam ci w domu, bo zostało mi 2 stówki.
Okej, to daj te dwie stówki.
Dam ci 2 stówki i 500 złotych dam ci w domu.
I 500 plus tam co za owoce 420 czy 920. Fajno.
Przepraszam widzowie, naprawdę mi się pomyliło, ja bym musiała ci zapłacić.
Jezus, ile pieniędzy.
No, więc byś musiała mi zapłacić teraz 20 koła.
Ale jestem głupiutka.
No dobra, dawaj koło. A, to już nie ma co kręcić, ostatnia pozycja.
Tak, ostatnia rzecz. Płacę ci teraz za każdy nauczony język. Musisz powiedzieć pełne zdanie w jakimś języku. Czyli na przykład mam na imię Paweł, mam tyle lat.
Po prostu muszę nauczyć jak najwięcej zdań w danych językach.
Tak, i wszystkie te zdania muszą się łączyć w całość. Czyli to musi być opowiadanie.
Okej, czyli na przykład hej, jestem Paweł, mam 26 lat, mieszkam w Gdyni.
Tak, ty się ucz, wracamy teraz w międzyczasie do domu i po prostu pod koniec mi wszystko powiesz.
Tak. Gituwa. Szybkie pytanie mam.
Mhm.
Polski i angielski też się zaliczają jako języki?
Nie, no nie nauczyłeś się. W sensie nie nauczysz się ich, bo je dobrze znasz.
Okej, czyli te dwa języki jakby odpuszczam.
Tak.
Unë jam i lodhur në përgjithësi.
Ciężkie są te języki, bo są zróżnicowane mocno.
No dobra, zobaczymy, jak ci pójdzie. Dobra, zostało Pawłowi około 5 minut, więc teraz sprawdzimy, jak mu poszło.
Dobra, więc to jest krótka historyjka mojej aktualnej sytuacji w dzisiejszym dniu.
Okej.
Ich bin Paweł. Ja winkt six ans. Mam 26 lat.
To może puść mi w tłumaczu, czy tak na pewno jest.
No. Dobra, będę ci puszczał po kolei, poczekaj.
No, żebym ja mogła jakby sprawdzić, czy ty dobrze pamiętasz.
Shaving 6 ends.
No dobra, no mogę ci...
No brzmi podobnie.
Brzmiało chociaż trochę podobnie.
No dobra. Solo in Guardiano di du Cani Rico e Skipper.
Sono il guardiano di due cani Rico e Skipper.
Okej, było tak.
Myślę, że był git.
I nawet zrozumiałam, że Guardiano, tak, no, jest okej.
Myślę, że był git. Okej. Tenga una...
Hiszpański?
Tak.
No to już źle.
Tenga una...
Już źle mówisz.
Previosa, Princiosa, Ola. <laughs> Coś takiego, nie zapomniałem to zdanie. Miało być, że mam kochaną narzeczoną Olę.
Tengo una novia preciosa.
Tengo una novia preciosa, no, tak.
Tak? Dobrze? Nie. No hiszpański umiem trochę tam.
No. Une hamdilogur... Nie, nie powiem tego zdania. Stwierdziłem, że nie będę brał klasycznych języków i wezmę albański. Był ciężki, już ci puszczam.
Unë jam i lodhur në përgjithësi.
Ojej, to było ciężkie. No.
No, jestem ogólnie zmęczony.
Okej, no to też nie zaliczamy.
Kolejne jest fajne i łatwe. Prepej na kano kaipsonia.
Πρέπει να κάνω και ψώνια.
Okej, no zaliczamy.
No tak. Hitko prasyny w meme.
Чітко пояснив мене.
No dobra, no inaczej to powiedziałeś, ale wydaje mi się, że jakby mogę ci to zaliczyć.
Чітко пояснив мене.
Więc za każdy język płaciłam ci 50 zł. Miałeś 5 języków, czyli 250 zł.
Okej. Spoko.
Tutaj daję ci 900, to zaległe. Za to miałeś 250, czyli dostajesz 300. Bo powinno być tam, no tak, na piwku.
Okej. 3 dychy na piwku, fajnie, dziękuję bardzo.
Czy nagramy, jak już wszystko wyliczę w montażu, ile muszę ci dopłacić?
Za uśmiechy.
Tak.
Kurde, ile siana. 4200.
A jeszcze muszę ci dopłacić na pewno trochę.
Czyli jednak na ten sprzęt się uzbierało.
No.
Dziękuję bardzo.
Proszę. Widzimy się za chwilkę, jak już będzie po montażu i będę wiedziała dokładnie, ile muszę Pawłowi zapłacić za uśmiechy. Po montażu okazało się, że muszę ci dopłacić za uśmiechanie się jeszcze 700 zł.
Fajnie. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Uśmiechajcie się, widzowie, warto.
Dokładnie.
<laughs>
Subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!